Są takie książki, które nie tylko zapamiętuje się na długo, ale też wielokrotnie do nich wraca. Dla mnie Czuła przewodniczka Natalii de Barbaro to jedna z nich. W dzisiejszym odcinku Książek dla duszy opowiem Wam moje wrażenia po dwukrotnym już przeczytaniu Czułej Przewodniczki. W zasadzie za pierwszym razem słuchałam jej w aplikacji Storytel. Jeżeli nie znacie tej apki, to ja ją podlinkuję pod filmem. I podczas słuchania od razu poczułam, że koniec końców i tak będę chciała ją kupić. I to w wersji papierowej, co mi się rzadko zdarza. Spowodowane to było faktem, że było tyle myśli i różnych ważnych ważności, które chciałam podkreślić, przepisać i przede wszystkim jeszcze głębiej przetworzyć. Poza tym od razu też wiedziałam, że, że będzie to taka książka, do której ja będę chciała wracać po prostu. Aha, jedna ważna rzecz, która dotyczy książek. Ważna y, dla mnie w moim świecie i to jest taka rzecz, która często determinuje moje odczucia na temat książki. A jest to sam sposób pisania. Uważam, że słowa mają moc i to, w jaki sposób wyrażamy nasze myśli, jest ważne. Możesz powiedzieć na przykład um, lubię ładnie napisane książki. I to jest jeden sposób. Albo powiedzieć, że prawdziwą wartością słowa pisanego jest dla mnie to, w jaki sposób zdania współgrają ze sobą, jak tworzą historię, którą właśnie czytam. I czy czytając ją, moje serce aż drży z emocji, czy też po prostu przeskakuję oczami po tekście, biegnąc dalej. No niby to samo, ale jednak nie do końca. Natalia de Barbaro nie tylko pisze o rzeczach ważnych i mądrych, ale na dodatek robi to tak pięknie, że aż nie można się od tych słów oderwać. I to jest prawdziwa sztuka. Słuchajcie, o samej książce mogłabym mówić długo, więc zanim przeczytam Wam kilka cytatów, żebyście sami mogli poczuć jej klimat, chcę powiedzieć w kilku słowach, dlaczego uważam, że jest to pozycja, która może zmienić Twoje życie. Szczerze mówiąc, na tym etapie mam nadzieję, że oglądasz ten film mimo to, że już tą książkę czytałaś, czyli jesteś po prostu ciekawa, czy mamy podobne odczucia. Natalia de Barbaro zapoznaje nas w tej książce z kilkoma archetypicznymi zachowaniami. Dała im konkretne nazwy, które jestem pewna, że jeśli dzisiaj usłyszysz je po raz pierwszy, to na jakimś poziomie one z Tobą od razu zarezonują. Mamy tutaj na przykład potulną, czyli taką wersję nas, która stawia potrzeby innych ponad swoimi. Ba!
Taką wersję, która czasami nawet nie istnieje. Nie oddycha i jest przyzwyczajona do brania odpowiedzialności za stany emocjonalne innych ludzi. To też jest taka wersja, która mówi muszę, powinnam, trzeba, tak się robi i tego typu teksty. Szczerze mówiąc, samo mówienie o tym sprawia, że czuję ciężar w klatce piersiowej. To pewnie dlatego, że jak wiele z nas, sporo z takiej potulnej mam w sobie. Swoją drogą uważam, że ścieżka od potulnej do dzikiej dziewczynki, o której pisze autorka, to jest jedna z najbardziej kozackich podróży, które można odbyć. Zresztą dużo elementów takiej pracy proponuję moim klientkom w procesie porządkowanie, odkrywanie i ukorzenianie, które Wam też tutaj podlinkuję. Bo ta ścieżka to dla mnie takie szukanie tego, kim jestem, ale też pracowanie na jednym z filarów Uniwersytetu Pięknego Życia, czyli na podążaniu za radością. To jest takie sukcesywne odkopywanie się z tego, co nie moje, czy to na poziomie rodzinnym, społecznym, czy jeszcze innym. I bycie coraz bardziej przy sobie i dla siebie. I jeżeli przez całe życie ktoś miałby się zająć tylko jednym rozwojowym elementem, to ja bym wrzuciła taką właśnie pracę jako kluczową propozycję. De Barbaro mówi także o Królowej Śniegu, czyli naszej wewnętrznej, zimnej postaci. Pani idealna, która emocjami sobie rąk nie brudzi, idzie do celu, emocje upycha w kieszeń i z mojego doświadczenia mogę Wam powiedzieć, bo ostatnio miałam trochę potyczek, głównie właśnie w aspekcie zamykania się na własne emocje, że prowadzi to w takie miejsca, których raczej nie polecam. Ale to jest chyba materiał na osobne nagranie. Trzecią, moją ulubioną chyba postacią jest postać o pięknym imieniu Męczennica. To jest ten głos, który nadaje sobie samej więcej ważności poprzez poświęcanie się. W pracy to jest ta wersja nas, która zrobi i za siebie, i za koleżankę dla dobra projektu. W domu to na przykład ta, która ugotuje, posprząta, wypierze, wyprasuje, a wieczorem zamiast spędzić czas z rodziną grając w planszówkę, to powie, że ma jeszcze do wyszorowania łazienkę, a potem będzie już wyczerpana, bo o szóstej musi wstać, żeby zrobić jeszcze przed pracą zakupy oczywiście. Może też się uciekać do takich fajnych narzędzi typu silent treatment, czyli wiecie, takie lodowate milczenie, albo tekstów typu zawsze wszystko na mojej głowie, albo jak ja nie zrobię, to już nikt tego nie zrobi. No, jak się zastanawiacie, dlaczego tak sypię przykładami, to tak od razu Wam powiem, że moja wewnętrzna męczennica lubi się uaktywniać w sytuacjach stresowych. Na szczęście już wiem, że właśnie w tych sytuacjach, kiedy już cała zapowietrzona mówię mojej rodzinie, że bo jeszcze to i tamto i nie mam czasu i ty nigdy, ty zawsze i w ogóle i wcale i... To czas zamilknąć.
Usiąść sobie na kanapie z herbatką i poczytać książkę. I paradoksalnie takie odwrotne działanie, pozornie odwrotne, naprawia sytuację. No i tak, możemy się trochę pouśmiechać, mówiąc o tych wszystkich takich trochę niewygodnych wersjach nas samych, ale na szczęście Natalia de Barbaro podaje nam też kilka sposobów na to, żeby uwrażliwiać się na wchodzenie w poszczególne schematy oraz też rozwiązania na to, jak można siebie samą czule poprowadzić w tych sytuacjach. I wszystko to jest okraszone garściami własnych przeżyć, odkryć, małych i większych zachwytów, to czyli po prostu kolejnych kroków na drodze do siebie. Dla mnie to jest książka numer jeden na prezent dla bliskich mi kobiet. Chociaż ostrzegam, że to jest prezent ryzykowny, bo jest ogromna szansa, że ktoś już ją czytał, to w sumie jest super wiadomością. Dobra, wrzucam Wam teraz kilka bliskich mojemu sercu cytatów i naprawdę ogromnie Wam polecam sięgnięcie po tą książkę. A właściwie nie sięgnięcie, a sięganie po nią w sumie zawsze wtedy, kiedy już jest trochę jakoś tak trudniej i potrzebujecie takiej troskliwej, rozumiejącej przyjaciółki u Waszego boku.
Myślę o tym tak. Mamy tyle zgody na innych, ile zgody na siebie. Jeśli mamy zgodę na siebie samą, na wszystkie swoje kawałki, na wszystkich mieszkańców swojego wewnętrznego domu, nie potrzebuję zajmować się tym, jak inni się ubrali czy co jedzą. Będę dalej miała swoje poglądy i swoje oceny moralne. Będą sprawy, o które zechcę walczyć. Ale nie będę dopieprzać się do innych nieproszona o radę. Będę miała świadomość, że każdy się z czymś zmaga i coś niesie w plecaku, którego nie widzę. Nasze wewnętrzne struktury dziecięce chcą tego, czego i my jako dorośli jesteśmy głodni, żeby je zobaczyć, uznać bez osądu i karmić. Czyli w skrócie, żeby je pokochać. Wierzę, że jeśli to zrobimy, to, co niezagojone, zagoi się w nas. To, co rozprute, samo się zrośnie. To, co zamrożone, roztopi się w cieple. To, co zostało w nas oddzielone, z czym straciłyśmy łączność, nie znika. Nie da się wpisać naszej pracy nad sobą, a raczej pracy ku sobie, w żadnego Excela. Nie da się zrobić z tego planu nawet na tydzień, a co dopiero na życie. Ale jeśli widać jakąś ścieżkę, to już jest coś, prawda?
Słuchajcie, tych cytatów mogłabym jeszcze Wam dać z pięćdziesiąt. Wiadomo, że to są cytaty przefiltrowane przez moją aktualną sytuację, mój system wartości, moją perspektywę. Jestem pewna, że Ty możesz zwrócić uwagę na coś zupełnie innego. Dlatego po prostu sięgnij po czułą przewodniczkę, bo naprawdę czuję, że każda z nas znajdzie w niej coś dla siebie. I tutaj na koniec muszę to powiedzieć. Natalio de Barbaro, dziękuję, dziękuję, dziękuję za tą piękną i poruszającą książkę. A Was zapraszam na kolejny odcinek za tydzień.